Witam Was bardzo serdecznie, moi kochani, z tej strony Paweł, a na dzisiejszym odcinku zajmiemy się upokorzeniem Barcelony w finale o Superpuchar Hiszpanii. Tak więc ja nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. To był nokaut. Real zdemolował Barcelonę 4-1. Bramkę na otarcie łez dla Katalończyków zdobył Robert Lewandowski. To było pierwsze El Clasico w 2024 roku. W półfinale Barcelona pokonała Osasunę 2-0, a Real po dogrywce pokonał Atletico 5-3. Spotkanie znakomicie zaczęło się dla Realu, który wykorzystał skandaliczne zachowanie defensywy Barcelony. Obrona Barcelony w tym meczu ustawiona była bardzo wysoko, a dla tak grającego Realu to była woda na młyn. Królewscy wyczekiwali swojego momentu na skontrowanie rywala. Po prostopadłym podaniu do Viniciusa Brazylijczyk przebiegł kilkadziesiąt metrów, minął Iñakiego Penę i trafił do siatki. Chwilę później mogło być 2-0, ale Iñaki Pena obronił strzał Rodrigo. W następnej akcji Real był już bezlitosny. Rodrigo urwał się prawą stroną i dograł do Viniciusa, który wślizgiem trafił do siatki. Po raz kolejny defensywa Barcelony zachowała się skandalicznie. Vinicius był kompletnie niepilnowany. Barcelona bardzo szybko mogła złapać kontakt. W poprzeczkę trafił Ferran Torres, a dobitkę Lewandowskiego sparował Łunin. Była to jedna z niewielu akcji Barcelony. W 28 minucie w sytuacji sam na sam André Łunin zatrzymał Ferrana Torresa, a w 33 minucie po rzucie rożnym do wybitej piłki dopadł Robert Lewandowski i strzałem z woleja pokonał Łunina. W tej sytuacji bramkarz Realu był zasłonięty i nie zdążył ze skuteczną interwencją. Szok, że tak grająca Barcelona zdobyła bramkę. Zero zaangażowania, pomysłu, elementu zaskoczenia, wolno i topornie. Jak patrzyło się na grę Barcelony, to oczy bolały. 5 minut później królewscy odzyskali dwubramkowe prowadzenie. Ronald Araujo w polu karnym faulował Viniciusa. Arbiter nie miał żadnych wątpliwości i wskazał na wapno. Jedenastkę wykorzystał sam poszkodowany. Vinicius skompletował hat-tricka. Podopieczni Carlo Ancelottiego w pełni kontrolowali przebieg boiskowych wydarzeń, nie pozwolili Barcelonie na wiele. Choć zespół Xaviego przed przerwą mógł złapać kontakt. Strzał Pedriego nieznacznie minął słupek. W drugich 45 minutach Real cały czas kontrolował spotkanie. Barcelona dłużej utrzymywała się przy piłce, ale nie potrafiła poważniej zagrozić bramce Łunina. Zawodnicy Carlo Ancelottiego szukali swojej szansy w kontratakach, a na czwartą bramkę polował Vinicius. Zabawa skończyła się w 64 minucie. Vinicius podał w pole karne, a tam fatalnie zachował się Koundé. Francuz wyłożył piłkę do Rodrigo, a Brazylijczyk z 7 metra trafił do siatki.
Defensywa Barcelony istniała, ale tylko na papierze, bo w praktyce jej nie było. Gra obronna Barcelony w tym spotkaniu wołała o pomstę do nieba. Tak, nawiasem mówiąc, oglądam tą drugą połowę i mówię, Real za chwilkę strzeli na 4-1. I co zrobili królewscy za chwilę? Zdobyli bramkę na 4-1. Chciałem 4-1, dostałem 4-1. A w 71 minucie Barcelona dostała kolejny cios. Ronald Araujo obejrzał drugą żółtą kartkę i musiał opuścić murawę. Królewscy, grając z przewagą, mogli zdobyć kolejne bramki. Strzał Bellinghama z linii bramkowej wybił Koundé. W odpowiedzi strzał João Felixa na raty obronił Łunin. Sędzia skończył męczarnię Barcelony i do podstawowego czasu gry nie doliczył nawet sekundy. I Real wywalczył Superpuchar Hiszpanii. Gdyby w Barcelonie był trener, który ma pomysł na grę, wie, jak chce grać, a nie Xavi, który każdy mecz gra na udo. Udo albo się nie udo. Z Osasuną się udało, ale z Realem już nie. To Barcelona z Realem oczywiście też mogła przegrać, ale możliwe, że nie przegrałaby w takim stosunku i w takim stylu, bo zespół z Katalonii ma zawodników, tylko potrzebny jest trener, który ma pomysł na grę i który to wszystko poukłada. Także moi kochani, z mojej strony to jest na dzisiaj wszystko. Ja się już z wami żegnam. Zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, byście byli na bieżąco z nowymi materiałami. Tak więc do zobaczenia, trzymajcie się, miłego wieczoru, cześć!